Rok temu spotkaliśmy się tutaj na torze, akurat w tym samym prawie czasie, że startowali tutaj zawodnicy ze szkółek kolarskich po raz pierwszy. W ubiegłym roku prowadziliśmy sześćdziesiąt jeden szkółek w czterech województwach jako pilotaż i były tu mistrzostwa również dla tych szkółek zrobionych na torze. Nie wszystkie szkółki mogą startować, ponieważ nie mają rowerów torowych. Startują tylko te kluby, które mają rowery torowe i taki, takie małe ramy, ponieważ dla tych zawodników muszą być te rowery malutkie.
Pamiętam, jak obawiał pan się o te pierwsze starty młodych zawodników, że się poprzewracają na tym torze, że trochę tak z duszą na ramieniu wchodził pan na ten tor. Dzisiaj z uśmiechem patrzy pan na poczynania tych już dużo umiejących młodych kolarzy. Chyba ten postęp jest bardzo widoczny.
Postęp jest bardzo widoczny, ale są również tacy zawodnicy, którzy przyjechali po raz pierwszy w tym roku na tor i również się przewracają, jak wsiadają na rower, jak zsiadają roweru, ale niestety to jest nie, tutaj jakby wpisane w, to, w tę całą kolarstwo nasze torowe i te dzieciaki ważne, że podnoszą się, startują dalej, jadą. Dziewczynka tu wczoraj płakała, no, no nie chciała wystartować, ale później w przerwę puściliśmy ją na tor, pojechała, zdobyła medal.
Klub Kozicki Dux Trójka Piaseczno, drugie miejsce srebrny medal Tomasz Grzesiak, Trójka Piaseczno i trzecie miejsce Adrian Kowalczyk. Rozpoczynamy finał wyścigu klas szóstych, wyścig eliminacyjny. Rozpoczynamy. Wyścig eliminacyjny i pierwsze trzy medale, złoty, srebrny, brązowy. Walczył o tytuł Mistrzyni Polski na rok dwa tysiące piętnasty w wyścigu eliminacyjnym. Numer jeden, dziękujemy Klaudia Klacka-Robakowo. Ona ma trzecie miejsce, trzecie miejsce na podium, a więc w tym momencie jakby odpada z końcówki wyścigu, z tego finału, ale ma już zapewnione trzecie Miejsce. Walczą teraz o złoto. Walczą o złoto. Ta dwójka pięknie, pięknie tutaj walczą te ostatnie metry, ostatnią rundę dwustu pięćdziesięciu metrów. Brawa, brawa, drodzy Państwo. Dziękujemy. Numer dwadzieścia i numer dwa. Numer dwadzieścia. Wastpalewska, Stal Grudziądz, Szkółka Kolarska Robakowo. Dziękujemy. Za chwilę kolejny wyścig.
Dzień dobry, jestem Iga Wiklińska ze szkoły w Bałdowie Szlacheckim. Chodzę do szóstej klasy.
Kto cię zachęcił do uprawiania kolarstwa? Jakie są twoje dotychczasowe największe sukcesy i twoje marzenia?
No to y, zachęciła mnie pani od W F u i tata, który też trenuje. Y, znaczy, no chyba największe osiągnięcie to jest mistrzyni Polski tutaj na torze. No i ogólnie no, jeżdżę w szkółce w Robakowie. No i moim marzeniem jest na pewno zostać mistrzem świata, mistrzem Europy. No i jeździć w zawodowych peletonach.
Musimy wolniutko z tą młodzieżą, bo oni są przerażeni, bo to jest jednak tor dwustumetrowy. Te łuki są bardzo strome i te dzieciaki się troszeczkę boją, ale czym częściej będą przyjeżdżali na ten tor, będziemy ich tutaj zapraszać, to oby, obędą się na tym torze i naprawdę z tych zawodników tu, tu jeżdżą już przyszli mistrzowie świata.
Super.
Gratulujemy.
Super.
Wiesz, że masz ksywę Hanusik, tak? No. Super.
Mistrzu, gratuluję.
Super jesteś, no. Gratulacje.
O, kochany, dobry jesteś.
Chciałbym, żebyś powiedział o tym swoim wspaniałym wyścigu, w jaki sposób rozprowadziłeś grupę, że potrafiłeś zwyciężyć na finiszu oraz o swoich zamierzeniach.
No po prostu atakowałem, jak, jak ktoś jechał od góry, to atakowałem. Trzymałem się na drugiej pozycji. No i jak zaatakował, yy, zostało nas dwóch, zaatakował pierwszy. No i się siedziałem mu na kół, czekałem do ostatniej chwili. No i wyszłem mu na kreskę.
Twoje marzenia?
Chciałbym być mistrzem świata w kolarstwie.
A jakie były twoje pierwsze kolarskie kroki? Bo tutaj znają cię wszyscy i nazywają nawet takim małym Hanusikiem. Hanusik to kiedyś w przeszłości to znakomity kolarz polski, który wygrywał wiele wyścigów.
Zaczynałem od sześciu lat na takich małych wyścigach po dwa metry, trzy. No. M T B, no i pierwszym moim wyścigiem był w, w Grucznie i też go wygrałem, a to był mój pierwszy wyścig.
No to gratuluję tych sukcesów dotychczasowych. Teraz gratuluję koszulki Mistrza Polski i życzę kolejnych.
Dziękuję.
Czy może chciałbyś jeszcze kogoś pozdrowić?
Moją mamę i siostrę.
A tatę nie zasłużył?
Tata jest tu ze mną.
To widział wszystko, tak? Piękna walka między pierwszym i drugim zawodnikiem. Teraz rozszyfrujemy, jak się nazywa ten drugi zawodnik, albowiem bardzo pięknie jechał. Prowadził jeszcze na kilkadziesiąt metrów przed metą, ale dał się objechać.
Nazywam się Dawid Łątkowski. Bardzo podobają mi się te Mistrzostwa Polski. Fajnie mi się, fajnie mi się jeździ po torze. Znam tutaj Igora. Wiem już trochę, jak jeździ. Za każdym razem coraz mniej mi do niego brakuje, ale cały czas nie mogę z nim wygrać.
Jesteśmy po raz drugi na torze. Myślę, że pokazujemy się z bardzo dobrej strony. Zdobyliśmy już trzy koszulki Mistrza Polski w roczniku dwa tysiące cztery oraz trzy razy wicemistrza Polski w roczniku dwa tysiące pięć. Mamy też chłopców w roczniku dwa tysiące trzy, którzy bardzo ładnie się pokazują, wygrali grupę B. Cały czas walczą, trenują. Akurat grupa tutaj dwa tysiące, rocznika dwa tysiące pięć jest bardzo zacięta. Między chłopakami Igorem oraz Dawidem jest zacięta walka do samego końca przy każdym wyścigu i myślę, że każdy trener uważa, że najlepiej się ogląda właśnie ich wyścig, co pokazują nawet wczorajsze wyniki, gdzie średnia młodszy, młodszych zawodników wyniosła o prawie dwa kilometry więcej niż starszych. Pokazuje, jaka jest zacięta między, między nimi rywalizacja. Rywalizowali na Tour de Pologne, rywalizują teraz razem na torze. Myślę, że z tych dwóch zawodników na pewno mogą gdzieś zajść daleko i brać przykład z Michała Kwiatkowskiego czy Rafała Majki.
Po tych dwóch latach szkolenia można powiedzieć o tych szkółkach kolarskich, które przodują w tym całym programie.
Są bardzo dobre szkółki w Wielkopolsce, są bardzo dobre w Kujawsko-Pomorskim, na Śląsku. E, tutaj do, drugi raz mamy na torze Olsztyn. Naprawdę, ja jestem zdziwiony. Olsztyn i dwa medale wczoraj złote. E, byli tylko dwa razy na torze i to jest naprawdę tutaj, że zdolna młodzież. Mazowsze w ubiegłym roku szkółek nie miało, w tym roku ma osiem szkółek.
Kto cię zachęcił do kolarstwa? Jakie są twoje sukcesy i marzenia?
Do kolarstwa zachęcił mnie brat, potem trener, bo brat zaczął pierwszy jeździć w klubie Lux Trójka Piaseczno. Moje wyniki na początku były takie średnie, potem, potem zdobyłem parę pierwszych miejsc, tam chyba trzy albo cztery. Trochę forma opadła, no ale jakoś dałem radę teraz. A moim marzeniem jest, żeby zdobyć tęczową koszulkę.
Paweł Tomaszewski, trener i prezes Ludowego Uczniowskiego Klubu Sportowego Trójka Piaseczno. Pracujemy z dziećmi z gminy Piaseczno od ponad dziesięciu lat, prowadzimy szkolenie z zakresu kolarstwa torowego i szosowego.
Za panem trójka znakomitych muszkieterów, bo tak można by ich było nazwać, którzy tutaj rządzą na torze kolarskim w Pruszkowie. Chciałbym, żeby pan scharakteryzował ich możliwości. Z numerem piętnastym już nagraliśmy tą rozmowę, natomiast tych pozostałych niech pan przedstawi.
To są nasi najmłodsi kolarze, którzy od ponad roku już prowadzimy z nimi szkolenie. Jest to kategoria Żak. Tak jak już pan wspomniał, z numerem dziewiętnastym Jakub Kozicki. Dzisiaj wygrał wyścig eliminacyjny, wczoraj był dwa razy trzeci. Natomiast jeszcze mamy dwóch takich utalentowanych chłopców, Tomek Grzesiak i Kuba Kamiński. Tomek Grzesiak wczoraj był dwa razy drugi na wyścigu i dzisiaj był również drugi. No mamy nadzieję, że w wyścigu punktowym zamienią się miejscami koledzy i teraz Tomkowi uda się wygrać.
Co tu chcesz zrobić? Co tu chcesz zrobić? Przejdź do przodu!
Piękna walka, proszę Państwa, wielkie, wielkie brawa. Wielkie brawa.
Wydaje mi się, że jest to bardzo dobra inicjatywa, bo jednak był to bardzo duży impuls dla klubów, które troszeczkę zamykały się w szkoleniu z tymi starszymi zawodnikami, natomiast te szkółki zmobilizowały wiele klubów. Zresztą tutaj widać po dzisiejszych zawodach, wczorajszych, że jest bardzo dużo dzieci takich małych, właśnie czwarta, szósta klasa. Dzieciaki dopiero zaczynają uczyć się jeździć na rowerze, a już dajemy im szansę rywalizacji i, i buduje ich to bardzo. Tutaj zresztą widzę po swoich tych chłopcach, że ich to buduje. Wczoraj po tych sukcesach drugie, trzecie miejsce. Już dzisiaj rano mówią, dzisiaj musimy koszulę zdobyć mistrza, bo, bo jest ładna, więc my też chcemy. <laughs> Także jest i, i dużo ambicji u, u tych dzieciaków i mówię, to jest bardzo dobry kierunek.
W ubiegłym roku startowały cztery województwa, w tym roku startuje już siedem województw. Mamy stu zawodników i widzę, że poziom tych zawodników, jak ścigają się, że postęp jest wspaniały i to widać przyszłość kolarstwa polskiego tu wśród tych małych. W tym roku mamy sto dwadzieścia cztery szkółki kolarskie, tysiąc dziewięćset zawodników startuje w tych szkółkach i nadal mamy problem, bo wyposażyliśmy im w rowery tylko szosowe i M T B, natomiast w przyszłości będziemy musieli również wyposażyć w rowery torowe, żeby mogli na torze startować, bo przecież tor mamy wspaniały, kryty, możemy tu zawsze z tymi zawodnikami być.
Bohaterów kolarskich. I teraz wolę, teraz finisz. Teraz dopiero cała machina przyspieszenia nastąpiła. Jechali spokojnie w tych rundach pomiędzy finiszami, ale teraz, kiedy słyszą ten oddech przyspieszony, wiosło, kto ma więcej siły, jedzie do końca, żeby zdobyć swoje punkty. Brawa, brawa dla dziewcząt, brawa dla zawodniczek klas szóstych.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world.